Hello! It's my canary! Żartuję. Hej, z tej strony Kanarek207, a ze mną teraz będzie angielski Hero Shop. Dobra, wycisz się. To jest takie, że po prostu znam jego język, tak? A on nie zna mojego. Po prostu. Widzieliście shorta od Kacpra Petrykowskiego. I tam było widziane, że tam o Hiroshopie, czyli o tym Angliku. O tym <laughs> o tym Niemcu. <laughs> Halo? Hello? Hello? Dobra. Jak? Dobra, wycisz się. Dobra, on trochę rozumie polskiego. Ale nie jest za dużo. Tak. Po prostu to nagrywam, żebyście poznali Hero Shopa. Hero. Wbijajcie na jego kanał Hero Shopy Pracze. Żartuję. E, Hero Shop. I wpadajcie na jego kanał, również na Kaspra. I no, po prostu. Chodź, Hero Shop. Ha, go Hero Shop. Bye.